Dunlop Sport All Season to opona klasy premium zaprojektowana i stworzona przez amerykański koncern Goodyear. Całoroczny model skierowany jest do posiadaczy samochodów osobowych. Ogumienie Dunlop wyróżniają doskonałe parametry jezdne oraz najwyższa jakość. Jeśli szukasz niezawodnych opon do jazdy przez cały rok, to ten model jest dla Ciebie. Dunlop Sport All Season posiada asymetryczną rzeźbę bieżnika, gwarantującą bezpieczeństwo oraz komfort jazdy. Masywne bloki zapewniają pewne i stabilne prowadzenie, a także bezpieczne pokonywanie zakrętów. Postaw na Sport All Season, jeśli zależy Ci na bezpieczeństwie, nowoczesnych technologiach oraz komforcie jazdy. Dunlop to ponad stuletnie doświadczenie w branży opon i doskonałe opinie kierowców.